Siemaneczko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku e, gry Darksiders. O ile dobrze pamiętam, to w poprzednim odcinku e, właśnie tutaj sobie... No gdzie on jest? Właśnie musimy dotrzeć tutaj, tak? A tutaj mamy Unexplored Location, tak więc chyba wtedy pojechaliśmy tutaj na Crossroads. To jeszcze raz to zrobimy. Tak jest. I właśnie, pojawiliśmy się w tym miejscu i w tym właśnie momencie zakończyliśmy ostatni odcinek. No to jedziemy. I tu nam się buduje droga, ścieżka. No proszę. Fajny tutaj efekt zastosowali twórcy. No i co teraz? Tutaj trzeba przeskoczyć. Bezpiecznie, ze skrzydełkami. Aha, to to jest tak jakby taka teleportacja, tak? I zaraz się tam przenosimy. Dobra. To jesteśmy na tych Crossroads. I musimy chyba wejść tutaj z powrotem. Okej. No i nic, lecimy tam, gdzie nam tutaj radar wskazuje. Czyli na koniec chyba tutaj tej mapki. No proszę, żadnych tutaj nie ma stworów. Oprócz tych, których już pokonaliśmy. To żeby nie wyjść z wprawy, jeszcze tutaj sobie troszkę poekspimy, że tak powiem. Wiedziałem, że tu można wejść. Dobra, żeby nie spaść i właśnie, i tam chyba damy radę przeskoczyć. Zobaczymy. Jest, normalnie. Dobra, i bierzemy ten artefakt. I kolejne tam kilka tysięcy wpadnie na konto. A. Okej. Lecimy dalej, a właśnie, bo ja tutaj czasu nie odmierzam. Powiedzmy, że gramy już dwie minuty.
Dobra, a tam? A, bo to tutaj jest. Dobra, nic, no idziemy dalej. Tutaj te zombiaki nas denerwują, ale nic, na szczęście w poprzednim odcinku chyba doładowało nam się życie z tego co widzę. Mamy dwie czachy. Dobra, jedziesz ziomek, jedziesz. Okej. Scalding Gallows. Aha, no tak, dobra, już pamiętam. Jedziemy, przecież teraz musimy do tego Samaela, tak? Dać mu to serce. Pięknie rozwalamy. No i dobra, ciśniemy do tego Samaela całego. On tu się pojawi? Czy jakiś filmik? O właśnie.
I trust that she suffered.
Not nearly enough.
Beautiful. The second guardian, the Griever, moves in tunnels beneath this place. But first there is an obstacle that must be removed. Ulthane, one of the old ones.
You didn't mention that before.
Changing the deal already, Samael.
Be silent, filth!
<laughs>
My business is with the horseman. Ulthane is no ally of the Destroyer. But you won't find the Griever without confronting the Black Hammer. And that will require strength you don't possess. Yet.
What the hell do you think you're doing, Samael?
Tell him, Watcher, how you stifle the horseman's true power in order to keep him on the Council's leash. War. Destroy this parasite.
You so much as blink at me, and the Council will end you, both of you. I'm protected.
Not in here. You are War, rider of the Red Horse. Not some puppet on this pathetic creature's strings.
War, I will make you suffer.
Focus your anger. A great rage stirs within you, clawing to get out. You must release it, or a puppet you'll remain.
Dobrze, zdenerwuj się.
You are reborn!
What was that?
The horseman is broken, but there is still much power in him. For a moment I saw one who would stand alone against the Destroyer's army.
Czyli mamy tak. <clears throat> Znaleźć teraz Ultha, Ulthane. Tak. Mamy go sobie znaleźć. E... O, mamy teraz e, Chaos Form. Wow. No to jestem troszeczkę zaskoczony tym, co widzę. Dobra, mamy zajebistą przemianę. I ogólnie dla tych, co tam nie skumali, o czym był ten filmik, no to mniej więcej mamy znaleźć tego Ulthane'a, aby znaleźć tam później jeszcze kogoś innego. A poza tym to ten właśnie, ten, ten mały demonik, który przynajmniej przy nas latał przez ten cały czas, którego przed chwilą tam rozwaliliśmy, to on odebrał nam właśnie tą moc, aby właśnie być cały czas przy nas i kontrolować naszymi poczyna poczynaniami. Dobra, więc aha, dobra, tutaj zaraz już możemy skręcać, okej. I teraz chyba staliśmy się silniejsi, dzięki temu, że już nie trzyma nas na smyczy tamten. No, ci już nie sprawiają nam problemów. Okej, teraz musimy znowu sobie... O właśnie. I dobra, otworzyło nam się wrota, przez które musimy właśnie przejść i tutaj jeszcze nie byliśmy. Tak więc odkrywamy nowe tereny tutaj świata Darksiders. No i jedziemy. A dobra, i mamy ziomka do pokonania. A to jest ten, co tak na końcu wybucha, nie? Szkoda, że nie może swoich atakować, że jak tak robi te zamachy, I już wybuchnął, tak jest. A my tu jeszcze mamy do rozwalenia niedobitki. I już po strachu, a jeszcze wychodzą. Nie wiem, dlaczego ta seria Darksiders nie cieszy się jakimś takim dużym powodzeniem. Mm. Może dlatego, że to już no troszeczkę stara gra jest i wielu z was pewnie już w nią grało albo oglądaliście te let's playe u innych zagrajmerów. Może po drugie powodem być to, iż ta gra jest po angielsku, nie po polsku. Ale oświadczę wam teraz, że wszystkie następne gry, które będę prowadził, będę starał się, aby to były polskie wersje gier. Tutaj mamy jakieś ostrza. Chyba w dobrą stronę będę szedł, jak tutaj przejdę. Nie. Musimy jakoś odwrócić te, te, te ostrza. No nic, może tutaj będzie jakiś przełącznik, go chyba znalazłem. Strzeżony przez dwóch jakichś, nie wiem, demonów, którzy kiedyś sprawiali nam problem, teraz to już są zwykłymi śmieciuchami do rozwalenia. Tak jest. A, i to się teraz kręci, aha, aha, dobra. <laughs> Myślałem, że się zatrzyma. Okej, i w które to musimy wskoczyć? A, cały obrót, dobra. Czyli tam. O, już czekają na nas. Ziomki. No, jeszcze chwilka. Dobra. Ale było blisko. Je, musimy je rozwalić wszystkie. Zobaczymy, czy da się to zrobić bez straty życia. Żadnego. Jak na razie nie straciliśmy żadnego. Nawet uszczerbka na zdrowiu. Oby tak dalej. Zobaczmy, gdzie tutaj ta, ta, ta cała droga nas prowadzi. Aha, do tego... Nawet już zapomniałem imienia tego demona. No proszę. I następni, którzy nie kwapią się, aby nas e, uszkodzić. Pięknie. O to chodzi.
I już po nim. O kurde! A to ja nie wiedziałem, że on taki atak ma. To jest jakiś lepszy niż ten wcześniej. On jakoś płonie na niebiesko. Dobra. I po nim, i tam mamy chyba duszki. Dobrze, bo życie nam tu wróciło. Dobra, wzięliśmy te duszki i lecimy dalej. Okej, wychodzimy na otwartą przestrzeń. Drowned Pass. No czy takie Drowned, to do końca nie wiem. Okej, kolejny ten niebieski. O proszę, jeszcze kolegów przyprowadził. Jedziemy, trzeba ich wszystkich... O kurde! Znowu wypluję te, te, te gówna. Ale tym razem już sobie poradziliśmy z nimi. Już nie jesteś taki... Taki groźny ziomek. O nie! No ale... No niewiele brakowało. Chciałem go tam zrzucić, a skończyłoby się, że sam bym tam wpadł. Dobra. I po wszystkim życie nam wróciło. Dobra, jedziemy dalej. Niby gdzieś tutaj, tak? A tędy się nie da. Idziemy dalej. Tutaj chyba nie ma nic ciekawego. I coś te niebieskie, te tam kropki u góry jakoś chyba się daje złapać liną czy coś, ale ja na razie nie potrafię. A bardziej to nasz bohater tego nie potrafi. Ale chyba tędy to jest właśnie dobra droga. O, ten lepszy nam się tutaj urodził. A, czy ja wiem, czy taki lepszy? Już po nim. Dobra, już po nich. Tutaj w ogóle co za miejsce. Fajnie wygląda dosyć.
W tym odcinku raczej nie, nie dojdziemy do tego kolejnego demona, o którym mówił nam Samael. Ale mam nadzieję, że sobie dojdziemy daleko. O, tutaj mamy tego golema znowu. Zaraz go przesuniemy. To już nawet szkoda czasu na, na te, na te stworki. Dobra, i teraz jak to było? Mm. O, właśnie. Aha, okej.
Oh, forgive me, friend. I would grant you passage were it within my power. Do for me what you have done for my brethren, and I will hinder you no more.
There must be another way.
The curse must be broken. Then you may pass.
Find where these shadow lurkers hide and kill them all. They can't be that hard to find.
A, czyli aha, znowu to samo. Czyli znowu mamy te cztery jakieś tam miejsca znaleźć <clears throat> i po prostu no pozbyć się tego, co, co jest w środku. Tak więc dobra, ja chyba teraz zakończę ten odcinek i sobie te wszystkie cztery e, te wszystkie cztery znajdźki <laughs> sobie znajdziemy w następnym. Tak więc dobra, dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka. Siemano.